Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Turbo Dzieciaka. Dzisiaj jest ze mną Dominika. Dominika jest piłkarką Ząbkovii Ząbki, tak?
Tak.
Tak, na jakiej grasz pozycji?
Napastnika.
Napastnika, także mamy dzisiaj napadziora. Zobaczymy, jak sobie napadzior poradzi z naszymi konkurencjami. Domka, powodzenia. Dominika, pierwsza konkurencja przed Tobą. Trafić w poprzeczkę z linii pola karnego. Trudne, łatwe? Się okaże.
Tak.
Dobra, jedziemy. Proszę. Pierwsza. Druga. Dominika, druga konkurencja przed Tobą, gra w kręgle. Twoim zadaniem jest obalić jak największą ilość pachołków. Chyba łatwe. Dobra.
Chyba.
Chyba się okaże. Dobra, teraz. O, jeszcze jeden ci został. O, jeszcze jeden. Yy, Dominika, twoje kolejne zadanie. Trafić bezpośrednio z prawego rzutu różnego do bramki. Łatwe, trudne? Teraz się okaże dopiero. Yy, Dominika, twoje kolejne zadanie. Bezpośrednio z lewego rzutu rożnego trafić do bramki. Jedno z najtrudniejszych. Proszę. Siedzi.
Dominika, najprostsza konkurencja przed tobą, najprostsza forma żonglerki. Ogarniesz? Mhm. Dobrze, to trzymamy kciuki. Dotrwaliśmy z Dominiką do najśmieszniejszej konkurencji, czyli do robienia kręciołka. Domka, piętnaście okrążeń i jeszcze postaraj się trafić w bramkę. Jak ci się skończy ziemia, to nic się nie dzieje, ok? Proszę. Raz, dwa, szybciej, trzy, cztery, pięć, szybciej, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i dziesięć, <laughs> dawaj, wstajesz. Jeszcze pięć, dawaj, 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 dawaj. Dawaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, grzej na piłę, grzej na piłę, grzej na piłę. Dobrze, Dominika, ostatnia konkurencja przed tobą, tak zwana traf z tego miejsca w taki sposób, żeby ona odbiła się za linią bramkową. Wiesz, co to linia bramkowa? No i elegancko, to mam nadzieję, że sobie poradzisz z tym. Proszę. Siedzi. Nie ta Yy, odcinek z Dominiką uważam za zakończony. Dominika, co było najtrudniejsze?
E, chyba te
Ale prawa czy lewa strona strefy?
z, z prawej.
Prawa?
<laughs> Tak.
No. Chyba po raz pierwszy ktoś to mówi. Co było, co było najprostsze?
Albo z lewej, nie wiem. Żonglerka? Nie wiem.
Żonglerka. Okej, dobra, Domka, dziękuję za udział. Do zobaczenia.